Dzień dobry, dzień dobry. Drugi odcinek serii, w którym pokazujemy, w jaki sposób prawidłowo udzielić pomocy, pierwszej pomocy osobie poszkodowanej. Przypominam Wam, że jesteście zobligowani literą prawa do tego, żeby takiej pomocy udzielać, udzielić. Jest z nami dodatkowo Michał, Piotrek, którego już znacie. Piotrek pracuje w karetce i jest ratownikiem medycznym, który na co dzień zderza się z, takimi, z takimi sytuacjami. Cześć, jest z nami Michał, który jest właścicielem gospodarstwa, jak i maszyny, który dzisiaj będzie akurat naszym pacjentem, który złamał bądź skręcił nogę. Improwizujmy taką sytuację, bo sądzę, że słowo improwizacja na polu będzie właściwym słowem, tak?
Tak, proszę Państwa, żeby udzielić prawidłowo pierwszej pomocy, zacznijmy od tego, że przede wszystkim bezpieczeństwo miejsca zdarzenia, wypadku. Maszyny muszą być wyłączone, silniki muszą przestać pracować, bezpieczeństwo własne. Jeśli mamy dostępną apteczkę, używamy tej apteczki. W aptece powinny być podstawowe rzeczy, jak nożyczki, opatrunki, bandaże, rękawiczki. To nam wystarczy do udzielenia takiej pierwszej pomocy. Jesteśmy na polu, więc generalnie zanim przyjadą służby, liczy się też czas, liczy się też chęć pomocy danemu poszkodowanemu. W tym momencie improwizujemy, tak? Tak jak zaczęliśmy na początku. Nie mamy profesjonalnego sprzętu, który mamy tutaj w postaci deski ortopedycznej, szyn Kramera. Dlatego na polu czy gdzieś w gospodarstwie używamy podręcznych przedmiotów, które są dostępne w danej hali czy też na polu. W tym momencie możemy użyć, przykładowo nasz pacjent jest bezpiecznie, znamy człowieka, skarży się po <clears throat> zejściu z ciągnika, że doznał urazu kolana czy podudzia i twierdzi, że jest złamane.
Mhm.
Coś chrupło, boli, nie może stać na tej nodze. W momencie, kiedy jesteśmy w miejscu, jakimś tam polu, no to improwizujemy. Pamiętajmy, że najlepiej, jeśli jakiś pojazd, który użytkujemy, mieć przy sobie apteczkę. W tym momencie mamy chociaż czym człowiekowi przywiązać, używając dwóch takich kij, ustabilizować tę kończynę do momentu przyjazdu pogotowia.
Mhm. Mhm.
Nie należy się tego bać, ponieważ wszyscy się boją, żeby nie ruszać, nie ruszać.
Dobra, jak ta noga, już sobie wyobrażam, wykręca się w jedną, w drugą stronę, nie jest na swoim miejscu, to mnie osobiście jest słabo. Co ja powinienem w takiej sytuacji zrobić? E, załóżmy, że sprawdziłem, powyłączałem, czy sprawdziłem, czy maszyna jest wyłączona, jest bezpiecznie, e, człowiek leży tutaj poszkodowany. Co ja w tym momencie muszę zrobić?
Używając dostępnych środków na miejscu zdarzenia, należałoby tą nogę ustabilizować, czyli usztywnić dwa sąsiednie stawy. Przykładowo, tu akurat mamy sytuację taką, że oczywiście nasz pozorant e, skarży się na ból podudzia.
Mhm.
E, możemy tu zobaczyć jakieś plamy krwi. E, oczywiście należałoby użyć w tym momencie Jeśli mamy oczywiście na miejscu zdarzenia apteczki, nożyczki, żeby rozciąć daną ranę i przyłożyć ewentualny opatrunek.
Mhm. Mówisz to jest złamanie otwartym?
O złamaniu otwartym. Kiedy widzimy, że jest krew w danym miejscu, w tym momencie przykładamy, jesteśmy sami, prawda? Jesteśmy sami, nie ma nikogo, więc generalnie człowiek jest przytomny. Rozwijamy taką gazę, oczywiście jak najszybciej.
Okej.
Mamy tu już rozciętą ten. Prosimy, żeby przytrzymał w miejscu krwawienia.
Mhm.
Kolejno bierzemy, czy to z apteczki, czy z ten, bierzemy taki bandaż.
Mhm.
<clears throat> To może być różnego rodzaju. Najważniejsze, żeby było to stabilne. Proś.
Jeżeli nie mamy jakiegoś bandaża, mamy sznurek, jakiś tam sznurek może być, czy on też nam może w tym pomóc?
Może być, może być. Myślę, my, że imprezujemy wszystko, co jest.
Czyli improwizujemy, wykorzystujemy wszystko, co jest dookoła, tak?
Zawijamy taką kończynę.
Mhm.
On oczywiście, no, boli, boli, boli. Może pan krzyczeć, może pan krzyczeć, boli, boli, boli.
Boli, boli na pewno.
Tu zawijamy taką kończynę. W tym momencie czujemy, że tu jest deformacja w danym momencie.
Mhm, mhm.
W tym momencie stabilizujemy dwa sąsiednie stawy, tak?
Mhm. Czyli sąsiednim stawem, powiedz mi w tym momencie, co będzie?
Tu jest, tu mamy biodro, biodrowy, tu jest podudzie, kolano i kostka, tak?
Stawy biodrowe, okej, dobra. Kostka.
Kostka powyżej, powyżej, jeśli to jest podudzie, to, to mamy kolano.
Mhm.
Jeśli udo, to jest biodro i kolano.
Mhm.
Ale mówiliśmy, że mamy podudzie, więc stabilizujemy tą część. Jeszcze wezmę, przepraszam.
W skrócie usztywniamy tę nogę, tak?
W skrócie usztywniamy tą nogę.
Jak ona jest wywinięta w którąś ze stron, powiedz mi, czy ja mam to ruszać? Czy mam tę nogę na...
Naj, najle, najlepiej nie ruszać. Najczęściej jest tak, że pacjenci sami się gdzieś tam jakoś spróbują, chyba że już nie mogą się ruszyć, no to wtedy nie ruszamy.
Mhm.
Jeśli widzimy krwawienie, oczywiście należałoby zabezpieczyć, bo nie wiem, jakie to jest krwawienie, czy żylne, czy tętnicze.
Mhm.
Wtedy widzimy albo dużą ilość krwi, która szybko nabiera. Jeśli nie, jeśli to jest żylne, najważniejsze, żeby, jeśli nie mamy nawet gazy, wziąć kawałek bluzy i ucisnąć to miejsce.
Czyli żeby się z tego krew nie lała, to jest moim priorytetem.
Nie lało.
Nawet jak noga jest wygięta, widzę, że się leje krew, to mam to ucisnąć, żeby z tego nie było odejścia krwi.
Nie, bo właśnie. W tym momencie używamy takich tych e, zdobycznych, że tak powiem, w danym miejscu, czy taką deskę.
Mhm.
E, dwa, dwa kije, dwa kije.
Dwa kije, nawet jedna deska też da radę, tak? Jeden kijem teoretycznie też jestem chyba w stanie coś tam zrobić.
Teoretycznie jesteśmy, natomiast bardziej stabilniejsze będzie w momencie, kiedy będzie z dwóch stron.
Dwa, okej.
Ponieważ obecne szyny, które my posiadamy, one są dosyć szerokie, więc na nie można osiąść praktycznie cała, cała, cała kończyna.
Mhm. Rozumiem, okej.
No i cel usztywnić i ustabilizować tę kończynę, żeby nie powielać.
Cel usztywnić, tak? Dobra.
W tym momencie, jeśli mamy tak zabezpieczonego pacjenta, e, jeśli jest w stanie oczywiście, to transportujemy
Mhm.
Na przykład na jakiejś drabinie, na jakiejś drabinie
Okej. Mhm.
do najbliższego punktu poboru przez służbę, przykładowo rady.
Jeżeli jesteśmy w stanie, to po prostu służba ma ułatwić dotransportowanie, bo ja rozumiem, że służba dojedzie do drogi i nie jest w stanie karetka wjechać, załóżmy, tak?
No bo wiadomo, że jesteśmy gdzieś w, gdzieś w polu i nie, nie może... Tak.
Więc możemy przyspieszyć to, żeby pacjent się dostał do karetki, próbując go przetransportować, czy biorąc go, załóżmy, na, na barkę, że jest w stanie iść. Jeżeli nie jest, jak jest dwóch, trzech chłopa, no to można wziąć czy na drabinie, czy na, na czymkolwiek innym.
Czy nawet jak tutaj mamy na tej palecie.
No i po prostu spróbować przenieść. To jest nasz cel. I co? Usztywniamy tę kończynę i co powinniśmy dalej robić? Piotrek?
Czekać na karetkę.
No.
Pacjent jest zabezpieczony, badam, dbamy o jego komfort psychiczny, e, badamy świadomość oczywiście pacjenta.
Mhm. Mhm. No właśnie, wymęczy cię tutaj.
No i czeka.
Może być ból bardzo, bardzo duży i w tym momencie co będzie, jeżeli mi pacjent odpłynie? Traci przytomność. <clears throat> Noga zabezpieczona, ale jest ból niesamowity, nie?
Sprawdzamy, czy podstawowe funkcje życiowe, czy oddycha, czy ma tętno.
A żebyście wiedzieli, jak to zrobić, musicie koniecznie obejrzeć nasz pierwszy odcinek. Tam tłumaczymy, w jaki sposób to zrobić i będziecie mieli idealną instrukcję. Także tę scenkę sądzę, że już mamy załatwioną. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym pokażemy, co zrobić w momencie, kiedy jest utrata kończyny.